Co mówi o taktyce Juventusu, taktyce trenera Antonio Conte Rafa Benítez? Ludzie uważają, że ten system cztery jeden cztery jeden Juventusu jest bardzo defensywny, bo to jest tylko jeden napastnik, ale po głębszej analizie tak naprawdę jest jeszcze dwóch skrzydłowych, którzy też są w akcjach ofensywnych jak napastnicy, a więc jest trzech ofensywnych.
People is talking about four one four one like that maybe defensive system sometimes because you have just one striker. But if you analyze, normally you have these players going forward. So
Poza tym dwaj pozostali pomocnicy często grają ofensywnie, są w polu karnym, są kiedy trzeba także za napastnikami, a więc w pole karne rywala wbiega wielu zawodników w tym systemie i to nie jest system defensywny.
in fair you have three strikers, but these two players, they can be very offensive. So this space that normally you have behind the defenders, if you have people running into the space, it will be more dangerous.
Andrea Pirlo i jego rola w Juve to kluczowy zawodnik.
He's a key player. He was a key player for A C Milan because uh, he's a, a player that is always in the middle, that he can manage, he can move the ball to one side, the other side, give, control the game.
Takim był w Milanie, zawsze gra w środku pola, doskonale radzi sobie, rozdaje piłki, jest z jednej, z drugiej strony, podaje na małą, na dużą odległość, kontroluje tempo akcji i całego meczu.
No? So I think that is uh, an important player for any team, but especially when you have this kind of system that you have a holding midfielder and all the balls go through him.
Ważny piłkarz dla jakiejkolwiek drużyny, szczególnie kiedy gra się w takim ustawieniu jak Juventus.
No?
No, wszystkie piłki od obrony przechodzą przez niego.